Hej, jesteśmy teraz przed miejscem, gdzie dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące jedenastego roku Anders Breivik wysadził bombę. Ten słynny atak właśnie Breivika. Ten szesnastopiętrowy budynek przez, no, przez te dziewięć lat nie został w ogóle wyremontowany. No i pokażę Wam miejsce, gdzie yy, była podłożona, gdzie stała ciężarówka, gdzie była podłożona bomba. No do dzisiaj nie zostały te yy, okna po prostu wstawione. Że to, to, że budynek nie został wyremontowany, pokazuje, jak to duży wpływ wywarło na Norwegach. Kraj, który był spokojny, nie był atakowany, stał się nagle obiektem ataku ich własnego obywatela. Zobaczcie, tutaj są powstawiane płyty, takie drewniane, jak na budowie. Właśnie w oknach te wszystkie szyby wyleciały. No nie wszystkie, jak widać, ale właśnie nie zostały wszystkie wstawione. Natomiast po tym ataku właśnie z jedenastego roku, z lipca, wprowadzono systemy zabezpieczeń w postaci takich betonowych klocków, jakie tam daleko widzicie. Szlabany, mury, blokady, tak żeby nikt nie mógł wjechać z ładunkiem wybuchowym. To jest wszystko skrupulatnie sprawdzane. Także w tym momencie już jest to, że powiem, przestrzeń taka już publiczna, bym powiedział, cicha. Także tam też widzicie w oddali, w tamtym budynku też są okna wywalone. No i właśnie na pamiątkę, na pamiątkę, no. Dla uczczenia właśnie ofiar ataku Breivika została zrobiona tablica. O szczegółach nie będę mówił. To była tragedia bardzo duża. Właśnie, no nie tylko dla Norwegii, tylko dla, ogólnie dla Europy, bo to pokazuje, że jedna osoba może taki pokojowy kraj bardzo no, zaatakować po prostu ludność cywilną. Tak to wygląda. Także cieszmy się, że w Polsce nie mamy takich Breivików. Także tyle. No tutaj z tego, co kojarzę, to są gazety właśnie z tego feralnego dnia, z tej tragedii. No tutaj się czas zatrzymał dla Norwegów tak naprawdę. Zwykłe wydarzenia, które były w tle tragedii norweskiej. I szyba, która została po, po prostu po wybuchu. Zobaczcie, jak, jaka to musiała być potężna energia.
No i tam na wprost macie blokadę uliczną właśnie, e, e, tak by się tu nic nie mogło dostać. Żadne auto, przystanki, no już tu nic nie jeździ. Także widać, że do dzisiaj mają uraz po tym. Takie rany się szybko im nie wygoiły. No i nie poruszajcie z nimi tego tematu, bo to jest dla nich takie bardzo przykre, wstydliwe. Nic miłego do rozmowy.